Hej, siemano, witam was, jestem Divioner, to jest gra Stellaris i Republika Asari. Tak więc kontynuuję naszą przygodę e, tutaj w moim śmiesznym imperium. Mm, śmiesznym, a dlaczego śmiesznym? No bo <laughs> ja już tyle grałem w tę grę, że na chwilę obecną to pewnie coś już tak spieprzyłem fest, że, że to jest mega miazga.
Incoming transmission.
Czyli tak, widzę, że na razie tutaj stronimy od wszelakich sojuszy, może i to, może i dobrze. Chociaż tak, widzę, że tutaj na siłę gdzieś tam próbuję jakoś daleko galaktyki sobie tworzyć. Troszkę się przycięło. O, widzę, że tutaj mamy tutaj mamy jakąś cywilizację. Cywilizację, która już tutaj coś działa. Ale tutaj jest tych jakiejś innej cywilizacji ośrodek badawczy. Kuźwa.
Construction complete.
Żebyśmy my mogli tutaj ośrodek badawczy zrobić, to trzeba byłoby rozwalić ten, ten co tutaj jest obecnie. Czy tak, to flota Asari. Mhm. Wiecie co? Wy to może się wycofajcie, bo jest was sto dwadzieścia, to jest nie troszkę więcej. Dobra, lecimy z powrotem tu. Co tu jest za... Ale jesteśmy w dupie. Ma, małą galaktykę sobie wziąłem, widzę. Może i dobrze. A, ale i w dupie jesteśmy, generalnie. Mam cztery planety już. To i tak jest dobrze. To coś mi się ścina delikatnie. O, proszę bardzo. Okej, widzę, że mamy droidy. Co tu mamy? Mamy socjologiczne, więc tak, wrzucamy droidów do góry. Lepiej oni zajmują się wydobywaniem różnych minerałów i pozyskiwaniem żywności niż, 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 niż resztą. Co my tutaj mamy? Rywalizacja. Dobra. Jakieś, jakieś przyjazne stosunki mamy z kimś. Załóż tam ambasadę, ok. Ci nas bardzo lubią. A mamy ambasadę u nich, okej. Tak, na razie może sojuszu nie będę zakładał, ale widzę, że tak wszystko tutaj ściera ze mną się nieźle. Administracja planetarna, świetnie. O, te robaki.
Construction complete.
Na Tesji. O, na Tesji bardzo ładnie już widzę jest. O, elegancko, elegancko. Znacznie, znacznie lepszy start niż ja poprzednio co miałem. Yy, grając sobie z własną rasą stworzoną. Yy, tak, kosmoport. Co my tu możemy zbudować? Statki zwykłe. Co mamy? osiemnaście, osiemnaście, piętnaście. Słabizna. Mhm.
Gdzie jest statek konstrukcyjny? Statek badawczy próbuje coś tam zbadać, ale sytuacja jest e, raczej tak średnio do zbadania. Widzę, że kuźwa pochłonęli nam układ. Pipa.
Incoming transmission.
Oho, coś tutaj się dzieje. Spacja. Zbuduj stacje górnicze, na więcej nas nie stać. Gwarancja niepodległości. Co to za plemię jest? Takie plemię. Zaproś do sojuszu dwadzieścia dwa zgody. Zgłoś propozycje porozumienia badawcze, umowa migracyjna, gwarancja niepodległości, pakt o nieagresji, informacje o gwiazdach, tak. Z ich strony chcielibyśmy e, to samo, prawie to samo. Będzie minus dziesięć. Co byśmy mogli tutaj zaoferować? Kredyty, bo widzę, że z kredytami bardzo dobrze stoimy. Oj, nie przyjmą kredytów, więc coś takiego jakbyśmy zrobili. Postęp wojskowy, cywilny też nie chcą. Pewnie minerałów by chcieli trochę. Jak najbardziej stówkę. Troszeczkę zbyt dużo. To mi tyle ile. Okej, okay, będą chcieli, żebyśmy mogli podpisać. Dobra, to nie możemy kosmoportu nie stać nas. Mamy cztery <laughs> planety na tym etapie gry. Yy, sporo. Czy tak, interesuje by mnie to. Tam coś jest, ale nie wiem co. I'm waiting control. A jak zdążycie usłyszeć, mam właśnie żniwiarza e, wmontowanego jako tutaj tego e, gówno mówiącego. Czy tak, mamy e, pięć na dwadzieścia. O, jaski. Dobra, to nie nasza wojna. Kosmoport zbudujemy sobie. E, sprawdźmy, jakie tu mamy korwety. Co my tu możemy działo zwojowe? Ile to ma? E, osiem na dwanaście S K. osiem na dwanaście. osiem na dwanaście, no. Tu jest w sumie trzy, trzy pięćdziesiąt, y, trzy siedemdziesiąt pięć szybkość na sekund.
Research complete.
O, osiem czternaście, może walniemy sobie to. Y, trzynaście osiemnaście. trzynaście dwadzieścia siedem.
Research complete.
trzynaście osiemnaście. Yy, większy przedział ma, jeśli chodzi o zadanie e, obrażeń. E, takich pewnie większych, pewniejszych.
Research complete.
O kurde, wszystkie badania. O, jak świetnie, dobra. E, tundrę. E, pancerz. Tu, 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 Ile to ma? Dobra, automatyczne działko. Co my tu możemy? Szybkość... Szyb... O, proszę bardzo. Ale energii na razie mamy, więc szybkość rozwoju kolonii sobie weźmiemy. Jest to bardziej pożądana przez nas, e, przez nas badanie, bardziej pożądane. E, co tak, to jest, nie pamiętam jak ja wziąłem sobie kosmoport. Możemy zbudować, ale nie, nie potrzebujemy na chwilę obecną. Jak tu sytuacja się rozwija? Kiepciutko, to jest już mam malutkie, malutkie planety. O ja, co to są? Czas rozwoju plus piętnaście, uszkodzenia armii, o ja pierdziule, co to ja, te cechy mam tymi Asari. Yy, dobra, bo jest taka opcja, że możemy właśnie, że możemy sobie zmodyfikować. Nie posiadamy żadnych e, punktów genów, możemy sobie zmodyfikować podczas gry geny. E, ja to napomnę gdzieś tam w poradniku kolejnym z tej gry, bo mam dwa na razie, będzie ich więcej. Będę objaśniał i wyjaśniał i tak dalej. Ci zaczynają emigrować do... Emigrować do Heiken. Heiken? Dobra, tutaj co my tu mamy? O, mamy tu jakiś Guritti. Co oni tutaj mają? Prąd, więc zbudujemy elektrownię prądu. Tutaj co my posiadamy? Posiadamy, o tak, klejnoty i prąd. Prąd oczywiście, jak najbardziej prąd. Tutaj też prąd. Zbudujemy, tutaj zbudujemy klejnoty. Tutaj jest połacie puste bez niczego.
Construction complete.
Construction complete. I dobra, teraz dylemat, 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 dylemat. Badania techniczne jakieś mamy? Nie mamy.
Construction complete.
Badania fizyczne. Ci so socjologiczne. Dobra, tu możemy oczyścić to. Skoro możemy, to oczyszczamy. E, ci będą nam produkowali prąd. O, ktoś nam chce ambasadę założyć. Dobra. Jak wygląda tutaj kwestia z armią? Raz, dwa, trzy. Dobra, to możemy jeszcze zbudować kilka kopalni i laboratoriów. Jest to jakaś planeta do zasiedlenia? Jest, ale jest to, co to jest? Prymitywna cywilizacja epoki kamienia, powierzchnia. Czyli oni są protocywilizacja epoki kamienia, ale oni są pod ziemią, tak? Hmm, będę chciał to skolonizować. Unikają bonusy z takich rzeczy. Mam nadzieję, że to będą plany. Pod ziemią. O właśnie, tu mamy fajne opcje. I tu nie ma planety do zasiedlenia. Leap Town.
Co my tu... O, tu mamy... O! To ja myślałem, że, że tą dużą, a tu mamy planetę do zasiedlenia troszeczkę mniejszą. <laughs> Grubo mniejszą. O, jak dużo terenów do zlikwidowania. Mamy tylko tutaj cztery, pięć. Mhm. Dobra. Generalnie to y, zrobimy tak, że zajmiemy wszystkie planety, jakie możemy zająć. Ktoś tu się będzie martwił, że mam cztery na sześć. Don't worry. Mam modyfikację, która umożliwia mi większą ilość planet, ewentualnie zawsze można po rozwinięciu, dobrym rozwinięciu planet zrobić z nich sektory.
Construction complete.
Ale te sektory to właśnie jak już planety są na, na full rozwinięte, się opłaca te sektory robić. Do tego sektoru dajemy sobie planetę, układy wokół i nie mamy jako tako całkowitej kontroli nad tym, ale odejmuje nam tutaj z kontrolowanych planet. Tą, tę planetę, którą mianowaliśmy jako planetę e, głów, tą e, planetę, którą, z której będzie zarządzany cały sektor. Dobra, bezrobocie u nas tkwi. Co my tu mamy? Ciach, ciach, ciach. Ci są bezrobotni, ta, ta jeszcze się populacja nie otworzyła. Ci są bezrobotni, ta populacja się nie otworzyła, więc zamieniamy. Zamieniamy. Kto tu, tu się jeszcze nie otworzyło, zamieniamy robali. Yy, dobra, teraz trzeba rozkminić sytuację tak. Co byśmy mogli tu zbudować? Mamy jeden żarcia, więc sytuacja jest tutaj yy, kryzysowa, jeśli chodzi o jedzenie. Więc tu postawimy sobie żarcie. I tu postawimy sobie żarcie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o żarcie. Yy, nie będziemy już więcej stawiać tutaj yy, żadnych fabryk jedzenia. Tu postawimy oczywiście z prądem. I dalej to się będzie rozwijało. Tutaj można jeszcze pomyśleć. Yy, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia sześć. Prąd. Tak, prąd. Prąd, prąd, prąd. Jak nie ma prądu, to stoi wszystko. Administracja planetarna silna jest. O kurde. siedem. A co tu mamy w ogóle? Halucynogen atmosferyczny. Niebezpieczna przyroda. To jest bardzo niebezpieczna. Dobra, kto wygrał? Minerały i koszt budowa yy, konstruktora stacji górniczej. O, no to bardzo fajnie. Statek badawczy coś tu próbuje ogarnąć sytuację, ale co to jest w ogóle koszt badań? Badań. Się badaj. pięćset aż, o matko, sporo. Tutaj tak, naukowiec ma sześć do, gdzie to się znajduje?
Dobra, to oni może bardziej się niech zajmie tym projektem badawczym niż tamtym. To idzie samo, tak? Plus jeden miesięcznie, czy idzie samo? Dobra, idzie. Ruszyło. Z kopleta. Oki. Co my tu mamy? Pozyskiwanie okazów. Nie mam do tego dostępu, do tego też nie mamy, a, a to przejdźmy do tutaj. O, i nawet planeta, która jest bardzo dobra do zamieszkania.
Construction complete.
W sensie jest nasz,
Research complete.
nasz klimat i duża jest. I to mi się podoba. Dobra. Damy teraz szybciej, żeby nam fruwały statki. Tu coś się przyblokowało. Populacja całkowicie stąd uciekła. Ale jest osiem, więc okej. Tutaj mamy ładnie zamieszkane. O, kurde, zaraz będzie bezrobocie. Zaraz będzie bezrobocie. Gdzie tutaj mieliśmy bardziej support dla fizyki. Co byśmy tu mogli machnąć? Co my tu mamy za budowlę? Węzeł energetyczny. Oj, tu oni nic nie produkują. Sieć kopalń. Przetwórnia minerałów. Daliśmy troszeczkę sobie z wpływów. O, tutaj możemy zbudować, ulepszyć.
Special project complete.
Znakomicie. Rekrutacja, nie możemy więcej. Dobra, jak tu na testie wygląda sytuacja? Na testie jest ok. Tutaj już mówiłem, bezrobocie <laughs> zaczęło panować nam. Czemu oni źle wydobywają? Czemu tak słabo? Dobra. Yy, kryształy. Tutaj jedzenie, bo zaraz damy taką ciekawą opcję, że nam się tu zleci jak wszystkiego. Fest po byku. Tak, klejnoty. O nie, tu jest prąd, co ja, co ja tworzę. Tu klejnoty. Zaraz wydamy sobie troszeczkę mm, wpływów. Wpływów wydamy sobie na pewien edykt, który nam tutaj, który nam tutaj wzbogaci migrację na tą planet-, na tę planetę.
Trzeba mądrze wykorzystać pola i e, wypadałoby przy okazji dać edykt, w którym to przyspieszamy budowę budynków, a następnie
Special project complete.
pięknie, tutaj jeszcze mamy socjologiczne.
Research complete.
Tak, tu, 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 tu mamy żywność. Chciałbym się wstrzymać z tym polem na żywność. Więc tak, list edyktów. No tak, o, co? Kompania obcy mile widziani. O, proszę bardzo. Aktywność dla migracji kosmitów, imigracji. To jest ciekawa opcja. Dajmy sobie tak, infrastrukturalne. I teraz zbieramy na albo to, albo całkowicie na kraina możliwości, czyli sto procent dla migracji naszego gatunku. To to kosztuje trzysta, no to bierzemy. trzysta w badaniach to nie jest nic, to jest nic.
Construction complete.
Hmm.
Irrelevant. Assuming direct control.
Ships upgraded.
Dobra, trzeba zmodernizować flotę.
Construction complete.
Co mamy? dziewięć statków na dwadzieścia dwa. Czy to jest jakiś absurd, że nas tutaj pojadą wszyscy? Rekrut... O nie, to są... Zbuduj. Tak w ogóle sprawdźmy, co ja tu jeszcze mogę za korwety stworzyć. Coś takiego. cztery, siedemnaście, trzy, piętnaście, dziewięć, czternaście termojądrowe. Autouzupełnienie. Zawsze daję sobie tutaj autouzupełnienie, bo w sumie jak nie mamy specjalnie wyboru. O, mamy pancerz jeszcze jakiś. A wtedy, no, o nie, pofrunie, okej. Dobra, termojąder. Termojąder. Zapisz.
Special project complete.
Cudownie.
Research complete.
Mam świat y, tropikalny, czy też wojownicy psioniczni. Limit marynarki wojennej. Limit marynarki wojennej. Szybciej to zbadamy. To chwila, moment będzie. Zbudujemy kosmoporty. Za każdy kosmoport trzeba utrzymanie zrobić, ale żeby e, nie utrzymywać tego kosmoportu, to w kosmoporcie właśnie budujemy taką opcję jak... Bo każde kosmo, utrzymanie jednego kosmoportu kosztuje nas trzy e, energii. Mm, więc najlepszą opcją jest w tym kosmoporcie zbudować sobie coś takiego jak...
Construction complete.
Teraz wam tu powiem. E, sateli-, sieć baterii słonecznych mamy plus trzy energii. Więc e, w tym e, momencie jest samowystarczalny kosmoport. Tak, tutaj możemy ulepszyć
Research complete.
i badania. Niebieski laser. Tamta opcja też była ciekawa. Właśnie zobaczmy, czy możemy coś tu zbadać jeszcze. Pokaż, to gdzie to jest w ogóle. O kurna, tu mamy... Nie mamy z nim.
Propozycję na dostęp cywilny. Minus trzy, czyli jest do kupienia. Tylko za, zależy za jaką stawkę. Ach, kurde, tego nie chcę. O, o, o. Zechcą jakieś sto pięć, sto sześćdziesiąt osiem. Na dziesięć. O kurde, to nie. dziesięć lat mamy, żeby z...
Research complete.
zbadać. O, tak, to jest to. dziesięć lat mamy, żeby zbadać tutaj to, przejdź do tego, gdzie to jest. No, statek badawczy wysyłamy tutaj.
Assuming direct control.
A, że się zrąbał sytuację. Czy to jest drugim końcem galaktyki? O, shit. O nie. Gdzie to jest? To jest tu. Też daleko. Znaczy nie tak daleko, ale też nie, nie dałem rady. Tu przejdź. To jest tu. To nie będziemy w stanie ogarnąć sytuacji.
Direct control.
Czemu tak? No cóż. Kiepsko to wygląda. Jak tą flotę mamy? trzysta na razie. Oj, jak tutaj się sytuacja ładnie rozwija. Dobra, już nas nie stać. Może przyinwestować trzeba w kopalnię. W kopalnię. W minerałów. Plus sześćdziesiąt siedem. Utrzymanie statków nie jest wysokie. Energii mamy w cholerę. Za niedługo będziemy mieli limit. Z tym bym się wstrzymał. Tutaj już widzę, z autopsji pocisnąłem. I <laughs> zrobiłem bardzo dużo elektrowni. Dobra, ale z mojej strony to było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek z gry Stellaris i Republika Asari. Zapraszam na kolejne części. Trzymajcie się i strzała.